Schalei prawdziwa historia. Głupia trawa, głupie niebo, głupia chmura. Eee.
Słuchaj, wczoraj rozmawiałem z moim kolegą i on mi powiedział, że kupił sobie nowy skuter. Ale on nie chciał kupić sobie nowego skutera, bo powiedział, że kupił sobie już jeden. Więc powiedział, że jego kolega, ten, no Zenek, kupił sobie też skuter, ale nie miał pieniędzy, więc kupił sobie drugi skuter, ale nie miał pieniędzy, więc nie kupił trzeciego. I wtedy właśnie dlatego musiał wydać pieniądze na nowe ekspowisko na swoim O T S, a nie wiedział, jak to robić, więc znalazł kolesia i mu zapłacił, no nie? No i musiał jeszcze przyskilować i musiał jeszcze trochę manasków zrobić, bo, bo musiał jeszcze kupić paca, no i nie miał co robić. Wiesz, o co chodzi mi. No i wtedy się okazało, że jak on nie miał co robić, to wtedy normalnie kupił sobie nowy komputer i się okazało, że musi zrobić formata, bo miał pięć trojanów, ja nie wiem, skąd one się wzięły. No i normalnie tak, tak to było, wiesz?
Nie irytuj mnie! Koniec. Wytwórnia Stary Szmelc.